Oglądając Supermarket miałam niezwykle silne skojarzenia z Metropolis Fritza Langa ze względu na to, że pokazujesz świat kapitalistyczny, naziemny i świat podziemny, w którym dzieją się dramatyczne rzeczy, które mają utrzymać świat naziemny w porządku. Czy to była jakakolwiek inspiracja?
Nie, niestety nie była to inspiracja, chociaż oczywiście film doskonale pamiętam. Także nie. Inspiracją było życie, a nie jakaś inspiracja zewnętrzna.
Ważniejsze było dla ciebie nakręcenie dobrego thrillera, czy odpowiednia ideologiczna krytyka społeczna tego, co dzieje się w supermarketach?
Znaczy nie, to chciałem przede wszystkim nakręcić dobry film, także to chyba był taki główny cel. On jest ubrany w gatunek thrillera, ale bardziej thrillera chyba psychologicznego, także myślę, że to chyba takie połączenie jest. Film z dobrym napięciem, narracją, ale z pogłębieniem gdzieś tam psychologicznym postaci.
Scenariusz jest fantastycznie skonstruowany. Zastanawiam się, jak długo nad nim pracowałeś i czy on zmieniał się w trakcie już realizacji filmu na planie.
Dosyć długo pracowałem nad scenariuszem, bo chyba z półtora roku. Natomiast no, uległ oczywiście zmianie podczas już realizacji, w tym sensie, że pewne rzeczy po prostu wypadły z niego. No i powstała taka forma już filmowa, jaka jest w chwili obecnej.
A co z aktorami? Marian Dziędziel niedawno był widziany w Krecie, grał bohatera, który jest obciążony pewną PRL-owską przeszłością. Było dla ciebie ważne, żeby to był ten sam bohater, żeby wzbudzał pewne skojarzenia?
Znaczy myślę, że chyba tak chyba nie myśleliśmy o tej postaci. Ta postać miała być tu i teraz, no ale każdy, no przede wszystkim człowiek, który już przeżył sporo lat, no ma swoją jakąś przeszłość. No, wiek naszego bohatera mniej więcej wypada na lata PRL-u, więc tak naturalnie gdzieś to się złożyło. Natomiast to nie było tak strasznie ważne chyba dla postaci. Oczywiście był prokuratorem wojskowym. No była to bardzo konkretna formacja, która kształtowała kręgosłupy i osobowość naszego bohatera. Natomiast no, chyba to nie było aż tak ważne dla tego, co się w filmie wydarzyło.
PRL jest jednak, kojarzy nam się z pewną niewolą może. Czy supermarket jest przestrzenią współczesnej niewoli, zniewolenia człowieka?
To już zostawiam interpretacji widzowi. Na pewno jest to świat zamknięty, na pewno jest to świat, w którym mogą wydarzyć się różne dziwne rzeczy i tak to było opowiadane.
No właśnie, supermarket jest absolutnie zamknięty na świat zewnętrzny. Jak kręciliście zdjęcia, jaka była koncepcja budowania przestrzeni w takim dosyć niefotogenicznym jednak miejscu?
Znaczy przestrzeń taka od samego początku i wyobrażenie z Jaśkiem Kolubkiem, czyli z operatorem, który zrealizował zdjęcia do tego filmu, była taka, że ten świat był podzielony, znaczy był ten świat bardzo kolorowy, bo my jesteśmy przyzwyczajeni, że ten świat jest bardzo kolorowy, on jest zamknięty, ale kolorowy, jasny, świetlisty, tym bardziej w okresie zimowym. Natomiast ma też swoje zaplecze, ma też swoje właśnie no, tą ciemną stronę. No i ten świat zaczyna, w tym filmie, znaczy filmie jakby pokazujemy, tak, że jest świat, zderza się świat wspaniały, kolorowy, jasny, cudowny dla wielu, dla wielu ludzi ze światem, no, nazwijmy już labiryntu ciemności i w filmie powolutku coraz bardziej od tego jasnego świata przechodzimy do ciemnej strony. Nie tylko supermarket, on jest tutaj jakby metaforą. Tak? I to próbowaliśmy jakoś opowiedzieć i pokazać.
Czy to, że akcja rozgrywa się w zimie, też w pewien sposób zamyka bohaterów w tym jednym miejscu i nie daje im możliwości ucieczki, bo są zmrożeni w dosłowny sposób sytuacją, w której się znaleźli?
Myślę, że zima tak, znaczy zima nam pomogła jakby też, że no rzeczywiście zamknąć przestrzeń, pomogła nam stworzyć taką jeszcze dodatkową aurę, no, nieprzyjemną, bym odpowiedział chyba dla człowieka. Jeszcze nam się o tyle udało, że faktycznie wszystkie plenery były kręcone w bardzo zimnych, że tak powiem, warunkach. Było chyba z minus 30 stopni, więc dało to aktorom taką autentycznie dodatkową energię, że nie jest fajnie.
W tej przestrzeni krąży też Chimek. Cały czas myśląc o nim zastanawiałam się, czy to jest w pewien sposób przedstawiciel młodego, straconego pokolenia, który zostaje wrzucony w świat, w którym nie chce być, ale nie ma wyboru, bo nie może robić nic innego.
Znaczy, jest coś takiego, tu chodzi bardziej chyba o człowieka wrażliwego. No, Chimek jest rzeczywiście człowiekiem młodym, o własnych marzeniach, o własnym wyobrażeniu w ogóle życia. To jest człowiek, który no, marzy tak jak każdy młody chłopak o tym, że jest po prostu w ogóle fajnie, że jest pięknie, że jest cudownie, a tutaj nagle zostaje zmuszony do pracy przez swojego ojczyma, do pracy w miejscu, które chyba nie jest za bardzo atrakcyjne dla młodych ludzi. No i niestety no, dzieją się rzeczy złe, ale nie chciałem też tego opowiadać, bo jest to jednak thriller i tutaj jakbyśmy zdradzili, co się wydarzyło, no to boję się, że już widzowie nie pójdą do kina. Natomiast no, dzieją się rzeczy złe dla młodego człowieka i no, powodują właściwie, że chyba go złamały. Tak? Znaczy, to myślę, że to znowu jest kwestia interpretacji, czy to jest przedstawiciel całego młodego pokolenia, no już trudno mi powiedzieć. Na pewno mój bohater zostaje złamany.
Dziękuję bardzo.